Ten mały łuk, przez który właśnie przejechałam, to pomnik upamiętniający powstałą tutaj grubo ponad sto lat temu kolej wąskotorową łączącą Pampelunę z San Sebastian. Dziś kolei już nie ma. Jak wiele szlaków kolejowych została zamieniona w Vía Verde. Vía Verde, czyli szlak rowerowo-pieszy, którym można dojechać z Pampeluny praktycznie nad sam Ocean Atlantycki. Nad Ocean Atlantycki nie pojedziemy. Pojedziemy sobie do Lekunberri, które w czasach istnienia kolei było jedną z najważniejszych stacji na, na trasie. Zapraszam.
This train is not going anywhere. And no,
Kolej, która powstała w tysiąc dziewięćset drugim roku, łączyła początkowo miejscowość Plazaola, od której wzięła nazwę, z Andoain w kraju Basków. Liczyła sobie zaledwie dwadzieścia dwa kilometry i służyła do przewozu rud żelaza. Osiem lat później podpisano umowę na przedłużenie linii aż do Pampeluny. W tysiąc dziewięćset czternastym roku po raz pierwszy kolej przewiozła z Pampeluny do San Sebastian pasażerów. I od tamtej pory przez czterdzieści lat łączyła stolice dwóch sąsiednich prowincji, Nawarra i Gipuzkoa.
yeah, way too close to your heart for when we fall apart. Whoa, whoa, and I keep wondering who you are. Whoa, these are the things I'd like to say to you. Whoa, and that's exactly what you want me to do. So this time I'm gonna get it alright. You know I, I got time. I'm going looking for a fight. So I'll go ho, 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 ho.
Tych zakrętów pociąg oczywiście nie pokonywał, jako że na dole wybudowano autostradę, to Vía Verde została trochę zmodyfikowana.
These are the things I like to say to you. Whoa, and that's exactly what you want me to do. Now this time when I can't correct it, I'll be way too Just to feel dejected at all, in the hopes that I get to see your smile.
A propos autostrady, podobno prędkość pociągu była tak niska, że pasażerowie korzystali z okazji, wyskakiwali z niego i zrywali rosnące w okolicach torów winogrona. Nic zatem dziwnego, że wraz z rozwojem transportu drogowego chętnych na długą przejażdżkę było coraz mniej. Gwoździem do trumny linii kolejowej Plazaola były powodzie, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku zniszczyły część torowiska. Pięć lat później tory zostały rozebrane i linia przestała istnieć. Lekunberri jest tam, u stóp tej góry, to jest San Miguel de Aralar. Na szczycie widać antenę, pod szczytem widać sanktuarium romańskie. Kiedyś sobie tam wjedziemy. A ja zbliżam się do Irurzun, miejsca, w którym nasza droga skręci na północ i zanurzy się w zielonych lasach. Odbiłam tu troszeczkę, żeby wam coś fajnego pokazać. Patrzcie, jak pięknie. Pasmo górskie Urbasa to jest San Donato, to jest taki długaśny jęzor płaski na górze. Tam sobie kiedyś pojedziemy. Pasmo górskie Aralar i Irurzun na dole. Jedziemy dalej.
Mało ludzi dzisiaj na trasie, spodziewałem się, że będzie więcej. A propos ludzi, to w latach dwudziestych stacyjka w Lekunberri stała się swoistym centrum życia towarzyskiego we wsi. Zwłaszcza w niedzielę mieszkańcy wkładali swoje odświętne ubrania i spacerowali sobie po okolicy. Natomiast pociąg, który zatrzymywał się na stacji, był witany i żegnany przez orkiestrę. A do Lekunberri zostało mi, przed chwilą znak pokazywał, pięć i pół kilometra. Płasko, przyjemnie w lesie. Sama radość, miałam już wielką ochotę na długą przejażdżkę. Coś mnie woła. Naprawdę z nikim się nie umawiałam. E, na stacji w Lekunberri oczywiście można było też dobrze zjeść. I od tamtej pory nic się w tej kwestii nie zmieniło. No jaki ten świat jest mały, spotkałam kolegów. Zjedliśmy, wypili. Słuchajcie, Vía Verde del Plazaola ciągnie się tam na północ jeszcze kilkadziesiąt kilometrów.
Zanurza się w coraz wyższe góry, w coraz gęściejsze lasy, w coraz dłuższe tunele. Tam już jest tunel za tunelem, tam jest między innymi tunel długości dwa tysiące sześćset metrów. Ale tam sobie pojedziemy już następnym razem, a tymczasem mam trzydzieści pięć kilometrów do domu z pełnym żołądkiem. Ciao!